Sport, Jacek Kurowski, dobry wieczór. Zaczynamy od tenisa i falstartu Igi Świątek i Huberta Hurkacza w pierwszym dniu pokazowego turnieju w Abu Zabi. Drużyna z Polakami w składzie, nazywana Jastrzębiami, przegrała z Sokołami 24-27.
Już początek rywalizacji nie zwiastował sukcesu drużyny Hawks. Hurkacz musiał przełknąć dwie porażki. Najpierw w duecie z Rudem, później w mikście, dzieląc kort z Garcią. Od deblowego niepowodzenia zaczęła też Świątek. Nieco lepiej poszło jej w formacie singlowym. Wygrywając seta z Rybakiną, doprowadziła do dogrywki. Rywalka w decydującym momencie była jednak skuteczniejsza. Ostatecznie triumfowała drużyna Falcons.
Reprezentacja Polski w futsalu wydłużyła sobie drogę do Mistrzostw Świata. Polacy przegrali z Ukrainą 3-5 w meczu decydującym o bezpośrednim awansie z grupy i o turniej powalczą w barażach.
Gdyby padł remis, Polacy byliby już pewni gry na Mistrzostwach Świata w Uzbekistanie. Po zaledwie 20 minutach biało-czerwoni jednak przegrywali 0-4. W drugiej połowie gracze trenera Błażeja Korczyńskiego odrobili dwie bramki, ale ostatecznie Ukraińcy opanowali sytuację i zwyciężyli 5-3. Dzięki temu wygrali grupę, a Polska zajęła drugie miejsce, dające prawo do gry w barażach.
Nie możemy tak grać w pierwszych połowach, bo na pewno w barażach nie awansujemy do Mistrzostw Świata, jak będziemy grać tak jak dzisiaj.
Rywala, z którym spotkamy się w barażach, poznamy po losowaniu 25 stycznia. Mecze barażowe odbędą się w kwietniu.
Jak nie da się strzelić gola, trzeba się cieszyć z asysty. Właśnie w ten sposób Robert Lewandowski pomógł Barcelonie w zwycięstwie nad Almerią 3-2.
Duma Katalonii miała niespodziewanie dużo problemów z głównym kandydatem do spadku z ligi. Podopieczni Xaviego dwukrotnie wychodzili na prowadzenie, a następnie tracili je po indywidualnych błędach w defensywie.
Nasza postawa w pierwszej połowie była nieakceptowalna. Powiedziałem moim piłkarzom w przerwie, że z tak słabą intensywnością nie wygramy tego meczu.
Słowa trenera zadziałały, bo w końcówce Barcelona wywalczyła 3 punkty. Asystę przy zwycięskim golu Roberto zaliczył Lewandowski. Barcelona zajmuje trzecią pozycję w tabeli ze stratą 6 punktów do liderującej Girony.
Przegrali w Warszawie, wygrali w Krakowie w zaległym meczu PKO Bank Polski Ekstraklasy. Cracovia pokonała Legię 2-0 i wydostała się ze strefy spadkowej.
Przed przerwą między rundami należy nadrobić zaległości. Mowa o meczu Cracovia-Legia, który pierwotnie miał odbyć się w drugiej kolejce. Pierwszy ważny moment, 19 minuta i owacja, którą kibice Cracovii upamiętnili wieloletniego prezesa klubu Janusza Filipiaka. Chwilę później do dzieła przystąpili również piłkarze. Po efektownym strzale Benjamina Kalmana Cracovia objęła prowadzenie. W 57 minucie Pasy podwyższyły wynik. Kalman odnotował dublet. Cracovia przerwała serię 9 meczów bez zwycięstwa i rok kończy na 13 miejscu w tabeli. Legia jest piąta.
Cztery czerwone kartki, twarda męska walka i niespodzianka. Piłkarze ręczni Orlen Wisły Płock pierwszy raz od 12 lat pokonali w Kielcach Industrię 29-28, zdobywając zwycięskiego gola w ostatniej sekundzie.
Michał Daszek znów z kluczowym trafieniem w ostatniej chwili. Skąd my to znamy? Tak było w półfinale Igrzysk w Rio, tak też było w kolejnej odsłonie Świętej Wojny. Długo wydawało się, że szybko rozstrzygniętej, bo szczypiorniści z Płocka grali po prostu świetnie.
Nigdy ich nie można lekceważyć i oni zawsze grają do końca, więc tak naprawdę doszli nas w tym meczu. Cieszę się, że udało się wywieźć zwycięstwo po bodajże 12 latach.
Zespół Javiera Sabaty wygrał 29-28 i rok zakończył z kompletem ligowych punktów.
Teraz to wszystko. Podsumowanie dnia w sportowym wieczorze o 21:35 w TVP Sport. Czekam na Państwa. Do zobaczenia.